Siemano ludziska, tutaj Lasser i witam was w czwartym odcinku ze Skywarsów. Dzisiaj jest ze mną Amek.
Siemanko.
No i to jest jakby taki odcinek specjalny.
Ja.
No czekaj, daj mi powiedzieć, bo to jest taki odcinek specjalny, bo z okazji na 10 widzów, no to zrobiłem takiego specjala, że udostępnię wam mojego Skype'a, ale nie prawdziwego, tylko takiego dla widzów, gdzie będziecie mogli na przykład sobie coś ze mną pograć, porozmawiać albo nagrać. Na przykład Amek jest moim widzem i ze mną teraz nagrywa, prawda?
Jolo.
No, to widzimy się na arenie.
Jeden, serio.
No jest, dobra. No i nie w złym miejscu zrespiło. Nie poza mapą. Ej, widzisz mnie?
No jej. Nie!
Ha, trafiłem.
Wbijam na dół! Uhu.
Trafiłem. No ale mnie cofa.
Jolo, mam czapkę. Mam czapkę. Ała, spadłem.
Ale mnie fuksem trafiło. Ej, no ten gościu mnie ze śnieżek próbuje.
Mam jajka.
Ale to było koks.
Mam jajka i śnieżki.
What's, ale cofa.
Ale propsy.
Ty, tak nie wolno.
Dobra, do kogo by się tam kopać? Do tamtego zioma.
Ej, chodź tu. Ej, mamy sojusz, co nie? Czy nie?
No ba, no ba. Tylko mnie nie zepchnij.
No dobra.
<laughs> Trafiłem go z jajek i zrespiłem mu kurczaka.
Ja piszę. Nie, nie, nie.
Ej, tam jest koks jakiś. A! Trafia mnie, trafia mnie, trafia mnie, szlak.
Zginąłeś. Nie, ja zginąłem, fuck. Ale ten gościu, kurde, ile on miał tych śnieżek? Dobra. Widzimy się na kolejnej arence. Jesteśmy już na kolejnej arence. Jak widzicie, jest youtuber MC Abra. Możecie go kojarzyć i przepraszam z góry za Skype'a, jak go widzicie. Hehe.
Hehe. Siema, siema, elo, elo.
No otwórz się, no.
Jakby to powiedział raper.
Dobra. Co?
Ło, znalazłem skrzynkę w drzewie, ale tryb.
Też znalazłem.
A! Jezu, tam jest woda.
Dobra, gdzie ty jesteś?
Ty, Abra drewno.
No, dobra, to noob. Mhm. Ej, dobra, ja idę do jakiegoś typka.
Ej, co za nubki?
Ej, dobra, ja idę do jakiegoś typa, okej?
On?
Dobra, Amek zginął.
Co?
Kurde, piszą mi na Skype'ie.
Cicho, nikt nie musi o tym wiedzieć.
Fuck! What, co ja zrobię? What? Gdzie ty? Nie!
Padłeś, prawda?
LOL, jakie cofki! Jakie lagi są na tym serwerze. Dobra, widzimy się na kolejnej arence.
160 jest to.
Jesteśmy już na kolejnej arence.
Jest.
I to jest ta sama mapa jak ten, wiesz, w pierwszej arenie. To jest ta sama mapa. Mam perełkę! O!
Uhu.
Po co mi jakiś najbliższy gracz?
Ale fajnie.
Zbijam na dół. Ui. Jej, mam kobla.
Ej, ja mam perełkę.
A ja mam 3 jajka. I śnieżkę! Tą śnieżką wygram! Bój!
What?
Trafiłem go.
Okej, zabiłem.
Zbijam do góry, tak jak mówią zasady Citroxa.
<laughs>
Mam nadzieję, że on nie ma jajców.
O, widzę cię, Amek.
Ma wędkę! O, idę go zadźgać! Najlepszy strzał ever?
Ej, ja widzę cię.
O, laserelo! Masuwa! A strzału już nie mam.
Angry, Angry Tomek.
Musiałbym sobie wodę wylać na jakiś wypadek. Okej.
Ej, mam strzałę, haha.
On ma wędkę, ja się cykam. Chyba moją.
Leksowe buciki. Lol, lag, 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 lag. O, dobra, odlagowało. No kurde, ale lagi są na serwerze. Jeszcze mnie wywali.
Lagier?
Lol.
Ej, no wszystkich wywala po kolei.
Ileż... Ej, chodź tutaj do mnie, wiesz... Ej, chodź tutaj do mnie, bo patrz, ile tu mam żelaznych mieczy.
Lol, lol, lol.
Dla ciebie.
Uhu, bijam. Jolo. Siema.
Cześć.
Okej. Ej, czemu nie mogę tych butelek podnieść? Ta, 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 no, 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 no.
Masz coś tutaj?
Ulawa. Po co mi kompas, po co mi mieczyk? Po co mi... Okej. Fajnie. Jak tak, to spoko. Panie.
Mam kilofa, a ty mam miecz.
Prze mnie nie bić. Czekaj, na ekspię sobie. Chcesz też? Coś ty zrobił genialnego?
Zobaczysz na odcinku. Kurde, spadłem!
Spadłeś?
<laughs> Co to było?
Nie gadaj.
No.
Nie gadaj.
No dobra, <laughs> widzimy się na kolejnej arence.
Zabiję cię.
Okej, jesteśmy już na ostatniej arence.
Elo, elo. Dobra, nie wchodzę w głos, przepraszam.
Oj.
Bo zjadłem jabłko zamiast otworzyć skrzynki.
Brawo.
Wiwat dla mnie. Wiwat, ej, pędzę do ciebie.
Wiesz, że jeszcze tam na dole jest jedna skrzynka?
O, Liana.
Wiesz, że na dole jest jedna skrzynka?
No, uwięziła mnie pajęczyna.
Patrzcie, widzicie tego gościa? Widzicie? Widzicie? Widzicie go? Patrzcie, musimy go zeszczelić.
Nie.
Musimy go zeszczelić. Ej. Amek! Amek!
Dobra.
Amek!
Czego?
Kurde. Za tobą jest gościu, do ciebie idzie.
Padłeś.
Nie, za tobą gościu idzie.
A!
Za tobą...
Jadę ulicą.
Ej, za tobą gościu jest.
Siema, siema, jo, elo, elo. Mam pomysł! <laughs> Wiem, co mu zrobię. A, rzucił mnie jaj. A, to ty.
Wow! <laughs> Ale blisko. No co za ciul!
Tak blisko.
Masz jakieś śnieżki, żeby go zrzucić?
Dzięki. O, fajnie. O, mam jedną. Strzał życia. Aha.
<laughs> Ja spadłem!
Idę do niego.
I spadłem, kapujesz?
Gamoniu. Jeszcze mnie bije tutaj.
Ej, tepło mnie na arenę.
Idź ode mnie. Genialnie, a ja mam minus 5 monet. Kto jest najlepszy? Oje, oje.
No dobra, chodź się pożegnamy.
Graj ty jesteś.
Tam gdzie zaczynaliśmy.
No ja też tu jestem. Nie, to nie tu. Przepraszam. Mój błąd. Już uwaga. Do dziennika. Nie doda się po. Gdzie był parkour? Tu był parkour, czyli ja jestem tu. Ej, moja strona. Tam.
Dobra. A więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Ja się z wami żegnam, nie wchodź do mnie. Na razie i cześć.